Dzisiaj zapraszam Was na słuchowisko o tym, jak słuchać siebie, zwłaszcza jeśli nie mamy w tym praktyki. Nauczenie się, jak słuchać siebie, może poprawiać ogólne samopoczucie, gdyby ktoś nie wiedział. Nawet jeśli nie mamy praktyki, możemy dokonywać pozytywnych zmian w naszym życiu. Słuchanie siebie jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie możemy dla siebie zrobić. Pobudza poczucie szczęścia, poprawia samopoczucie. Jednocześnie daje nam taką pewność, że jesteśmy na jak najlepszej dla siebie drodze. Nauka słuchania siebie jest niezbędna, nawet jeśli wymaga poćwiczenia. Można na początku czuć się trochę niepewnym, można czuć się nawet poczuć się w trakcie naszej drogi, poczuć brak pewności, nawet jeśli idziemy zgodnie z naszym planem i osiągamy swoje cele. Na zewnątrz, na papierze może się wydawać, że życie jest sukcesem, ale nie zawsze tak się czujemy. I to może sugerować, że nie słuchamy siebie, że może coś na pewnym etapie trzeba by było zweryfikować. Czasem, gdy posłuchamy tego, czego ktoś inny od nas chce lub nam nakazuje, po chwili dłuższej lub krótszej spostrzegamy, że powinniśmy jednak słuchać siebie i lepiej byśmy na tym wyszli. I to jest znak, że warto zachować wiarę w swoją intuicję, swoje wewnętrzne prowadzenie i zwracać uwagę na to, co już wiemy, że jest dla nas najlepsze. Podam Wam tutaj pięć takich sposobów, w jaki możemy nauczyć się bardziej ufać swojej intuicji. Po pierwsze, uznajmy swoje wartości. Rozpoznanie tego, w co wierzymy, może zmienić bardzo wiele. Nie pozwalajmy, aby nasza sytuacja spowodowała, że poddamy się czemuś, z czym się nie zgadzamy. Pozostajmy w zgodzie z tym, w co wierzymy i puśćmy całą resztę. Po drugie, rozpoznajmy swoje negatywne myśli o sobie. Jeśli doświadczamy negatywnych myśli o sobie, ciągle się krytykujemy, może to spowodować, że będziemy ignorować swoje wewnętrzne dobre podszepty. Rozpoznanie swojego wewnętrznego krytyka pomaga zniwelować toksyczne myśli. Wymaga to treningu uważności i zastępowania tych negatywnych pozytywnymi, tymi, które będą nas wspierać. To się da wypracować. Mózg jest plastyczny, lubi się uczyć. Coś za coś. Pozytyw za negatyw.
Codziennie się sobie samym meldujmy, sprawdzajmy siebie. To wymaga zadawania sobie czasem niewygodnych pytań. Przede wszystkim pytań typu dlaczego i jak. Sprawdzajmy, z czego wychodzimy. Mając stały i dobry kontakt ze sobą, swoją wewnętrzną przestrzenią, łatwiej będzie utrzymać nam się na właściwym kursie i nie dać się ponieść falom wywołanym przez oczekiwania innych. Czwarte to puszczać rzeczy, których nie możemy kontrolować. To jest trudne. Może takie być. Chociaż nie musi. Puszczanie rzeczy, których nie możemy kontrolować, również pozwala nam lepiej słuchać siebie, łapać ze sobą lepszy kontakt. Gdzieś tam, głęboko pod skórą, każdy z nas wie, co jest dla nas dobre i że cała reszta to jedynie dodatek. Ta wskazówka może oznaczać odejście od ludzi, z którymi nie mamy już nic wspólnego, z którymi nie rezonujemy, od ludzi, przy których tracimy swoją cenną życiową energię. Odejście od sytuacji, z którymi już nie mamy ochoty się mierzyć, bo właśnie uszczuplają nam to, co jest najważniejsze w życiu, czyli energię. I ostatnie, postarajmy się poznać różnicę między swoimi potrzebami a oczekiwaniami społeczeństwa. Rozróżnienie między tym, czego według nas oczekuje od nas społeczeństwo, a tym, czego my pragniemy, jest jednym z pierwszych kroków do słuchania siebie. Czasem ignorowanie pewnych myśli, słów, zdań może wymagać wysiłku, ale na pewno będzie warto ten wysiłek podjąć. Kiedy wiemy, jak słuchać siebie i odróżniać ziarna od plew, to wszystko zaczyna się układać, puzelki wpadają we właściwe miejsca. Obniża to też poziom stresu, zwiększa pewność siebie i poczucie własnej wartości. Słuchanie siebie jest pomocne w budowaniu pewności siebie i samoświadomości. Możemy zauważyć wzrost poczucia szczęścia, spokoju, wiedząc, że jesteśmy na ścieżce przeznaczonej właśnie dla nas. Pomaga też pokierować się naszym życiem w stronę, o której marzymy, robiąc to, co jest dla nas ważne. Możemy ćwiczyć słuchanie siebie, obserwować swoje myśli i uczucia bez osądzania. Jeśli będziemy się czuli przytłoczeni tą czynnością, spróbujmy skupić się na oddechu, aby pomóc ciału zrelaksować się i wejść w stan odpoczynku. Pomyślmy o tym, jak chcemy być słyszani przez innych.
I zamiast czekać, aż inni nas usłyszą, najpierw skupmy, skoncentrujmy się na słuchaniu samych siebie. Wtedy wszechświat nam to odzwierciedli. Kiedy ćwiczysz, jak słuchasz, jak słuchać siebie, stajesz się bardziej dostrojony do tego, czego chce i potrzebuje twój umysł, ciało i dusza. Kiedy prawdziwie słuchamy siebie, realizujemy swoją własną ideę szczęścia. Lekceważenie, chociaż może to nie jest najlepsze słowo, pomijanie pomysłów innych ludzi na nasze życie jest korzystne, bo wtedy dopiero zaczynamy autentycznie żyć. Warunkiem jest umiejętność prawdziwego wejścia w swoją istotę. Może nam to zająć trochę czasu, ale dając go sobie, zauważymy, że możemy ufać swojemu instynktowi, swojej intuicji. Łatwiej będzie przychodziło nam uszanowanie naszych własnych potrzeb. I jedną z pomocnych strategii jest sprawdzenie, rozważenie, czy nasze słowa pasują do naszych działań. Jeśli nie chcemy czegoś robić, posłuchajmy siebie i nie dawajmy szybkiej odpowiedzi tak. Róbmy rzeczy, które chcemy robić, a nie to, do czego czujemy się zobowiązani czy zmuszani. Trzeba dać sobie czas, dostroić się do tego, co jest dla nas ważne, do, do tego, co mówi nam nasze ciało. Słuchanie siebie właśnie oznacza tworzenie takiej czasoprzestrzeni każdego dnia, żeby sprawdzić siebie, żeby poczuć to, co naprawdę jest nasze, żeby zadawać sobie pytania, co jest dla nas ważne w tym momencie. Często zakładamy, że wszyscy inni wiedzą więcej, wiedzą lepiej niż my sami i to prowadzi właśnie do zaniechania słuchania siebie. I zadawanie sobie pytań, jak się czujesz, jest niezbędne, żeby mieć kontakt ze sobą. Nasze opinie, nasze pragnienia mają tu kluczowe znaczenie, a słuchanie intuicji może nam bardzo pomóc. Zadajmy sobie pytanie, jak się dzisiaj czujesz? Bo pamiętajmy, że nasze opinie i pragnienia mają znaczenie. Co mówi nam dzisiaj nasza intuicja? Czego teraz chcemy? Czego teraz potrzebujemy? Często poprzez różne sytuacje życiowe przyzwyczajamy się um, do minimalizowania swoich potrzeb, do umniejszania siebie. I z czasem staje się to naszą domyślną metodą działania, funkcjonowania, postrzegania świata i zarazem zatracania kontaktu ze sobą.
Szukanie odwagi, przewodnictwa, współczucia wewnątrz siebie, a nie na zewnątrz, znacznie poprawi nam ogólne samopoczucie. Pomoże i umysłowi, i ciału, i duszy. Nie musimy realizować niczyjej innej idei szczęścia, tylko swoje własne. To życie należy do ciebie, co oznacza, że jedyne, co musisz zrobić, to podjąć jak najlepszą decyzję dla samego siebie, za siebie i przed samym sobą. Róbmy to, co czyni nas szczęśliwymi, a nie to, co czyni szczęśliwym kogokolwiek innego w naszym otoczeniu bliższym lub dalszym. To tyle, kochani, co chciałam Wam dzisiaj przekazać na temat praktyki słuchania siebie. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie.